A dzisiaj konkretne przykłady z życia. Jak odróżnić chemię, która buduje więź zdrową i tę właściwą, od chemii, która jest tylko pobudzeniem układu nerwowego. Mówię o tym w innych filmach, a dzisiaj będzie porównanie. Mocno, krótko. Chemia nie jest przeznaczeniem. Chemia to często pobudzenie Twojego układu nerwowego. Jeśli tego nie odróżniasz, możesz wziąć stres za miłość, a huśtawkę za kliknięcie między Wami. Dzisiaj dam Wam narzędzia, które prosto y, i skutecznie, most Duttona i Arona, klik jako synchronizacja i test wolniej. Pokażą Ci one dokładniej, co dzieje się w mózgu i w ciele, kiedy poznajesz człowieka. Więc najpierw zacznijmy od definicji. Co ludzie mówią, myślą, kiedy mówią o chemii? Kiedy spotykasz człowieka, spotykają się dwa systemy regulacji biologicznej. Mózg ocenia bodźce, reguluje ciało i podejmuje decyzję podejść czy się wycofać. To jest mechanizm allostazy. Mózg utrzymuje stabilność przez zmianę, przewiduje, ile energii potrzebujesz i ustawia autonomicz-, autonomiczny, hormonalny i um-, immunologiczny układ. I teraz chemia może znaczyć dwie różne rzeczy. Chemia bezpieczna, czyli pobudzenie i zaciekawienie. Ale organizm umie wrócić do swojej regulacji, do siebie. Chemia pobudzeniowa to jest pobudzenie, które robi ci w środku tornado, a potem mózg błaga o kolejną dawkę bodźca, żeby wrócić do normy. Czyli musisz mieć znowu kontakt z tą osobą, bo nie możesz dojść do siebie. W praktyce to jest różnica między jest mi dobrze przy tobie, a nie umiem bez ciebie funkcjonować, oddychać spokojnie. Most Duttona i Arona mówi o tym, jak stres udaje atrakcyjność. Ktoś pojawia się w twoim życiu w intensywnym momencie. Jesteś na przykład w chaosie, w napięciu, przechodzisz trudną sytuację, stres, albo na jakiejś imprezie, alkohol, wielkie emocje. Uwaga na takie wydarzenia. I nagle masz wrażenie, to jest to. A teraz uwaga, nauka pokazuje, że mózg potrafi bardzo błędnie przypisać pobudzenie nerwowe jak, jak do pociągu seksualnego. W klasycznym badaniu Duttona i Arona z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, tak dawno temu, mężczyźni spotykali atrakcyjną kobietę w dwóch warunkach. Po przejściu przez tak zwany most wiszący, pełen strachu, który napawał ich strachem, albo po przejściu przez spokojny most. Ci z warunku wysokiego